Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Kasia Depa, a to są Biżuteryjne Historie, czyli podcast, gdzie spotykają się design, historie, diamenty i kamienie szlachetne. Dzisiaj już dwudziesty dziewiąty, przedostatni odcinek mojego kwietniowego cyklu o diamentach, gdzie przez cały miesiąc, przez cały kwiecień, dzień po dniu opowiadałam i opowiadam o tych najbardziej fascynujących, luksusowych i symbolicznych kamieniach. To są najpiękniejsze kamienie, jakie zna świat. A jeżeli kochasz estetykę, detale i piękne historie, jesteś w dobrym miejscu. Jeżeli marzysz o tym, żeby zobaczyć na żywo najsłynniejsze, najpiękniejsze diamenty świata, warto odwiedzić kilka wyjątkowych muzeów i galerii, które mogą pochwalić się prawdziwymi jubilerskimi skarbami. Dzisiejszy odcinek jest krótkim przewodnikiem po tych miejscach, gdzie można zobaczyć najpiękniejsze diamenty. I oto właśnie krótki przewodnik. Najbliżej Polski? No, tak pomyślałam chyba nie do końca najbliżej, ale moje ulubione i dlatego pomyślałam o tym, że od razu najbliżej, to Tower of London, w Londynie oczywiście, w Wielkiej Brytanii. Największą atrakcją tego miejsca jest diament Kohinoor, czyli legendarny diament, który zdobi koronę królowej Elżbiety. Tower of London to jest jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc związanych z historią Wielkiej Brytanii, a zarazem jest to skarbiec najcenniejszych klejnotów świata. Przechowywane są tutaj klejnoty koronne, w tym oszałamiające diamenty o globalnej sławie. Wśród nich wyróżnia się także Cullinan pierwszy, czyli Gwiazda Afryki, największy oszlifowany brylant o masie ponad pięćset karatów, który wieńczy królewskie berło. Oglądanie tych symboli władzy z bliska robi ogromne wrażenie. To nie tylko spotkanie z luksusem, ale również z historią monarchii. Owszem, bilet wstępu jest kosztowny, tam około trzydzieści funtów, ale każda minuta spędzona w tej części wiedzy twierdzy londyńskiej to prawdziwa uczta dla miłośników biżuterii i historii. Byłam, byłam nieraz, bardzo mi się podobało. Um, tam jest taka rolka jak na lotniska, że przejeżdża się po to, żeby nie blokować, um, nie robić kolejki i e, tłoku przy tych gablotach, bo e, trzeba przyznać, że bardzo wiele osób e, po prostu wraca i ogląda jeszcze raz te gablotki, przejeżdża się kilku, a nawet kilkunastokrotnie, zachwycając się tymi najpiękniejszymi diamentami. Prosto z Londynu um, lecimy za ocean. Lecimy do Waszyngtonu, do Smithsonian National Museum of Natural History, czyli Muzeum Historii Naturalnej, gdzie największą atrakcją jest diament Hope, czyli legendarny niebieski diament o masie ponad czterdziestu pięciu karatów. I jest to miejsce zdecydowanie obowiązkowe na mapie każdego entuzjasty kamieni szlachetnych. Smithsonian Instytut gromadzi jedną z najważniejszych kolekcji minerałów i gemologicznych skarbów na świecie. Poza diamentem Hope Diamond, kamieniem, który przez wieki inspirował, fascynował, a czasem budził grozę ze względu na przypisywaną mu klątwę, to poza nim znajdziemy tu także wiele innych diamentów o rzadkich barwach, kryształach i pochodzeniu, prezentowanych w kontekście naukowym i artystycznym zarazem. Wracamy z powrotem do Europy. Przenosimy się do Paryża. Louvre. Największa atrakcja to diament Regent, czyli sto czterdzieści karatów czystej doskonałości. I to jest zaskakujące, bo choć Louvre kojarzy się głównie z malarstwem i rzeźbą, to jego kolekcja biżuterii królewskiej to prawdziwy skarb. I właśnie wśród różnych klejnotów tej kolekcji to jest tam też ten diament Regent, jeden z najczystszych i najbardziej cenionych diamentów w historii. Kamień był noszony przez Marię Antoninę, Napoleona Bonaparte, Ludwika osiemnastego, a także wielu innych, a jego historia to jest fascynująca opowieść o władzy, przepychu i zmianach historycznych. W Luwrze można podziwiać także inne klejnoty francuskiej korony, olśniewające przykłady dawnych technik jubilerskich i ponadczasowej elegancji. I przenosimy się już bliżej Polski, do Beneluxu, a właściwie najpierw do Belgii. Przenosimy się do Antwerpii. Oprócz tego, że Antwerpia jest diamentową stolicą Europy, to jeszcze mm, w Antwerpii jest Muzeum Diva, Diva Museum. I tam jest bardzo piękna, bardzo piękna prezentacja, kolekcja i wystawa stała, która opowiada o historii diamentów, o tym, jak powstają, gdzie powstają, co się z nimi wydarza. I przedstawione są interesujące przykłady diamentów i tego, w jaki sposób zostały wykorzystane w jubilerstwie. Muzeum Diamentów w tym mieście oferuje nie tylko imponującą kolekcję brylantów i kamieni kolorowych, ale przede wszystkim właśnie edukacyjne spojrzenie na cały proces, od wydobycia, poprzez ocenę jakości, aż po finalny szlif. I zarówno zobaczymy tutaj klasyczne brylanty, jak i niezwykle rzadkie okazy, a te wystawy pozwalają zrozumieć, dlaczego Antwerpia od wieków przyciąga kupców i mistrzów jubilerstwa z całego świata. Kolejny przystanek Amsterdam, czyli Niderlandy i Muzeum Diamentów, a także szlifiernia diamentów. Są tam najsłynniejsze diamenty w formie repliki. Jest też pokaz szlifowania, bo Amsterdam, podobnie jak Antwerpia, ma długą tradycję w obróbce diamentów. I właśnie tej tematyce poświęcone jest lokalne muzeum. Odwiedzający mogą zobaczyć wierne repliki najbardziej znanych diamentów świata, w tym właśnie Cullinana, Koh-i-Noora z Londynu, czy diamentu Hope z Waszyngtonu, a także, to jest myślę najbardziej istotne w tym miejscu, zrozumieć proces powstawania faset i wpływu szlifu na wygląd kamienia.
Są um, przygotowane stanowiska, w których cały czas po prostu pracują ludzie. To nie jest tak, że coś jest tam udawane, że szlifujemy tylko, że są turyści. Nie, tam cały czas pracownicy wykwalifikowani szlifierze, którzy zajmują te stanowiska, siedzą i szlifują diamenty. Możemy zobaczyć, jak to się odbywa. W muzeum prezentowane są także narzędzia szlifierskie, zabytkowe oprawy, przykłady różnych stylów jubilerskich. Jest to idealne miejsce dla tych, którzy chcą zrozumieć tajemnicę szlifowania kamieni szlachetnych, szlifowania diamentów. Swoją drogą Amsterdam jest pięknym miastem, a to muzeum jest zaraz obok e, głównego muzeum w Amsterdamie, obok Rijksmuseum. Ostatnie miejsce to miejsce jest w Niemczech, w Dreźnie. Grünes Gewölbe, czyli skarbiec drezdeński, gdzie jest zielony diament. Naturalny zielony diament, czterdzieści jeden karatów unikatowej urody. Ten zielony skarbiec w Dreźnie to jest jedno z najstarszych muzeów skarbców, myślę, że tak, to jest skarbiec w Europie, które to muzeum słynie z barokowej kolekcji biżuterii i przedmiotów luksusowych od czasów Augusta Mocnego. I wśród tych klejnotów znajduje się też właśnie jeden z najrzadszych kamieni świata, drezdeński zielony diament, który jest jedynym znanym naturalnym diamentem o tak intensywnej zielonej barwie. Oprócz tego oczywiście to muzeum prezentuje wspaniałe zestawy biżuterii z osiemnastego wieku, bogato zdobione precjozja czy jubilerskie arcydzieła, które pokazują, jak blisko razem są sztuka, historia i diamenty i jak pięknie wspólnie potrafią ze sobą współgrać. Każde z tych miejsc jest prawdziwą mekką dla miłośników diamentów, historii i piękna, a także każde z tych miejsc jest świetną lekcją o tym, jak różnorodny i fascynujący może być świat diamentów. Od nieprzeciętnych barw po królewskie korony. W każdym z tych miejsc, każda z tych muzealnych skarbów opowiada niepowtarzalną historię, którą warto usłyszeć i zobaczyć na własne oczy. Odwiedzając te muzea, możesz doświadczyć niezwykłej historii, piękna i magii diamentów. Każde z tych miejsc oferuje unikalną podróż po fascynującym świecie kamieni, które od wieku przyciągają uwagę na całym świecie. I jest to prawdziwa gratka dla każdego, kto kocha historię, piękno i niezwykłe opowieści ukryte w najsłynniejszych diamentach świata. Tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za wysłuchanie odcinka. Jeżeli Ci się podoba, podaj go dalej, udostępnij. Bardzo dziękuję też za mikrowsparcie. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej i przede wszystkim zobaczyć zdjęcia też z tych miejsc, zapraszam na Instagram podcastowy. Znajdziesz nas Biżuteryjne Historie na Instagramie. Bardzo dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie odcinka i do usłyszenia jutro.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.